Grąd, Radio Sierra Papa Romeo Bravo Kilo, gotowy do odlotu z pasa 09.
Romeo Bravo Kilo, możesz startować, pas 09.
Startuję 09 Romeo Bravo Kilo. Dobra, wszystko do przodu wypychamy. Full service, puszczamy hamulce.
Whisky, Whisky Hotel, po startującym możesz zająć 09, zgłoś gotowość do odlotu.
I napędzamy się do 65.
Po startującym.
Przy 65 możemy ciągnąć na siebie ster już, nie?
Po startującym 09, zgłoś gotowość do odlotu, A, ty tam siedzisz, Piotruś.
Siedzę, siedzę.
No i mamy nawet więcej.
A my nad punkt to będziemy imitację za chwilę zaczynać, zgłosimy. Ale chyba się wyrobicie spokojnie, nie?
Tak.
Wiesz.
A dobra, to powiedz mi.
No patrz, to teraz szybka lekcja latania.
No. No.
Jak robisz tak, skręca w tą stronę.
No to skręca, jak...
Robisz tak, skręca w tą, tak leci do góry, tak leci do dołu. Nie ciągnij za mocno, bo się pożygamy. Delikatne ruchy.
Mogę do góry?
No lecisz do góry.
O, skręca mi!
No. Dobrze, że skręca. Kazałaś, to skręca, no kurwa.
Warszawa, informacja, Sierra Papa Mike Kilo Victor, dzień dobry.
Kurde.
Żeby było, jakby nie skręcał.
No właśnie, wtedy bym się zaczął martwić, kurwa.
Cessna 152, jedna osoba na pokładzie,
Się będą nabijać ze mnie.
Zobacz, jaka profesjonalizm.
Hotel.
Kurde, nawet ładne to lotnisko.
Ładne, ładne. Dobra. I w górę jedziemy.
Opa!
Ale generalnie... Bo teraz na skrzydle, tak jakby na przedłużeniu skrzydła jest domek, nie?
Okej.
Celuję skrzydłem jakby w tę okolicę. Zielony dach, widzisz?
No, ja widzę.
No, no, to ten.
A tu ono? Okej.
Paulina, wiesz co?
Nie.
Bo tak się zastanawiam, czy może wyjdziesz za mnie?
No. Pierdolisz.
No może nie teraz, no ale <laughs> kiedyś na pewno.
Ty, ale wiesz co? Nie stać cię! O ty za... Nie, nie rozmawiam z tobą.
Ty lepiej przymierz, czy pasuje, bo to była zagadka.
<laughs> Ty, ale nie powiedziała tak, nie powiedziała nie.
Ale to wzięłam.
<laughs> Brzmi niebezpiecznie.
No dobra, ładny. Może być.
Może być.
A spodziewałaś się?
Nie.
O co ty?
Łajza, no. On umie mi robić niespodzianki.
<laughs>
Słuchaj no. A ty lubisz niespodzianki, no to ja je robię, no.
Nie, ja ci powiedziałam, że masz mi się nie oświadczać.
Dlaczego?
Że ja mam się nie oświadczać?
Dlaczego nie chciałeś, żeby się oświadczał?
A po co to komu?
A po co to komu?
Ale ładny pierścionek może.
Peter, jak tam w trzecim?
Ja w trzecim.
Dobra, to my powolutku wychodzimy na prostą.
O kurwa, dajcie!
O kurwa.
3,5 mili, także dasz radę.
Ty, ale oni wszyscy pełne lądowanie.
No, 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 wszyscy, my też.
Nie no, zajebiście.
Ha, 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 ha. Dobrze. Dobrze.